Hej, mówi do Was Aga Święch. Rodzina po godzinach to podcast, w trakcie którego rozmawiam o świecie, który zmienia się w tempie błyskawicy. Razem z moimi gośćmi szukamy odpowiedzi na to, jak szukać swojego miejsca w życiu, w jaki sposób rozmawiać o tym z rodzicami, czy możliwa jest w ogóle konstruktywna rozmowa na tematy ważne? W ósmym odcinku moją gościnią jest tegoroczna maturzystka, aktywistka, inicjatorka nowej fali aktywizmu, Zuza Karcz. Zapraszam. Jak dorasta się w Polsce, Zuza?
Dorasta się. <laughs> Ja powiedziałabym, że dobrze, jeżeli jest się uprzywilejowanym. A jeżeli nie, to może być ciężko.
Co to znaczy?
To znaczy, że jeżeli ma się wokół siebie osoby, które się kocha i które kochają nas, to jest łatwiej. Ale nie każdy i nie każda ma taką sytuację.
Hmm.
Nie każdy i nie każda jest w super sytuacji ekonomicznej. Nie każdy, nie każda może liczyć na wsparcie zarówno od rodziny i od instytucji, które ją otaczają.
Ty swoją przygodę zaczęłaś dosyć wcześnie. Mam na myśli przygodę z aktywizmem, z działaniami na rzecz zmiany. Miałaś szesnaście lat, jak sama kiedyś to powiedziałaś, i zaczęłaś od polityki, tak?
Niestety.
Czy coś cię sprowokowało? Czy po prostu stwierdziłaś, a nie mam co robić, to sobie tutaj coś podziałam?
Znaczy, ja mam wrażenie, że wszyscy tak uważają, że ja to z nudy, bo chyba pewnie tak, no gdybym nie miała czasu, no to chyba bym nie działała, w sensie nie wcisnęłabym tego, bo bym fizycznie nie miała możliwości.
Hmm. Mhm.
Ale nigdy nie miałam polityków ani polityczek w rodzinie, to nie tak, ale T V N dwadzieścia cztery grało dwadzieścia cztery na dobę. No i gdzieś było mi to bliskie, no bo myśmy zawsze rozmawiali o polityce w domu.
Mhm. Mhm.
Yy, po prostu wydawało mi się to istotne. Stwierdziłam, że kurczę, jeżeli oglądam te wszystkie programy i wydaje mi się, że no to nie powinno być tak, jak jest teraz, że nie czuję się bezpiecznie yy, z tym, kim jestem w państwie, w którym mieszkam, że nie mogę być w pełni sobą, bo nie mam takich praw jak osoby, które mieszkają za granicą, mają pełnię praw, a ja ich nie mam. No i doszłam do tego, że po tych latach czytania różnych rzeczy, czytania newsów, że no chyba, chyba trzeba się w to wkręcić. Skoro dałam radę się nauczyć, jak działa Sejm, Senat i inne instytucje, no to może trzeba teraz się w to wkręcić. Ja też miałam takie podejście, że jeżeli się uczę W O S-u, a W O S to była moja miłość od pierwszego wejrzenia, no to może trzeba po prostu w to wejść, zobaczyć, jak to wygląda z backstage'u i, i po prostu jak czegoś się więcej nauczyć. Ja się chciałam uczyć po prostu.
Ale rozpoczęłaś od samorządu uczniowskiego, tak?
Tak, tak. No to też jest w sumie taka mała polityka.
Mhm. I jak było? Łatwo?
Łatwo było, bo byłam, znaczy prowadziłam partię jedyną startującą w wyborach.
Mhm.
Jakoś tak wyszło, że nikt inny nie startował. Wybory były całkiem okej. Wybrali nas. Potem już z realizacją programu, jak to w samorządzie uczniowskim, no bywało różnie, ale ta szkoła żyła.
Mhm.
I oprócz tego, że można było nosić spodnie w dni galowe, to było istotne, bo to była <laughs> pierwsza zmiana, którą zrobiliśmy chyba w pierwszym tygodniu. Tak jak Morawiecki mówi, że pierwsze sto dni to myśmy mieli pierwszy tydzień. No to potem robiliśmy różne rzeczy, jakiś Blue Monday, dzisiaj zupełnie inaczej bym to ubrała, ale tańczyliśmy na korytarzach. Dobrze to wspominam. Potem był strajk nauczycieli i trochę się posypało i w ogóle morale się posypało w szkole, ale dobrze to wspominam. Tak, to było dobre pierwsze doświadczenie.
A gdzie nasz kraj wymaga zmian, twoim zdaniem? Bo mm, ja sądzę, że należy na pewno dużo zmian wprowadzić w edukacji, o ile w ogóle y, nie wywrócić jej do góry nogami. Cały system wymaga przebudowy. Co ty na ten temat myślisz?
Bardzo nie doceniamy tego, czym dysponujemy, bo mamy już coraz więcej osób, które wiedzą, jak prowadzić szkołę, niekoniecznie tak bardzo formalnie i formalistycznie jak teraz, że nie trzeba miliona papierków i można postawić na relacje.
Mhm.
I od tego bym zaczynała, bo jeżeli uznajemy to, że ktoś jest podmiotem, a nie przedmiotem naszego nauczania, no to przy okazji uznajemy też to, że nie jest jednowymiarową osobą, ale też, że ma swoje emocje, że ma różne doświadczenia, że ma jakąś swoją tożsamość.
Mhm.
I od tego bym zaczęła, żeby szkoła była partnerska, żeby było miejsce na rozmawianie, żeby te pogaduchy, które czasem trwają dwadzieścia, a czasem czterdzieści pięć minut, nie były traktowane jako zmarnowana lekcja. To jest krok numer jeden. Co do programu nauczania, no to musiałabym wchodzić w szczegóły i tam opowiadać o konkretnych zagadnieniach programowych. To, to
To musiałyśmy, musiałybyśmy przez tydzień rozmawiać, mam wrażenie.
chyba tak. Zawsze mnie to interesowało i ja naprawdę w tym siedzę, natomiast yy, to jest długa rozmowa i, i wydaje mi się, że, że mogłaby znudzić, więc, więc to zostawiam.
Mm. Mhm.
Natomiast tak, partnerskie relacje to jest ta podstawa.
Mhm. Jak twoim zdaniem taka zmiana w edukacji, czy masz jakąś wizję, czy jak ona powinna wyglądać, co powinno się zadziać najpierw?
Najpierw musielibyśmy zrozumieć, że szkoła to nie jest przykry obowiązek, ale ja mam też takie podejście do pracy, że praca to jest coś, co musi mi sprawiać jakąś radość i mnie rozwijać i gdybyśmy mieli takie podejście, że w sumie szkoła to trochę taka praca. W sensie naprawdę to jest takie uczenie nas obowiązku, trochę też to wynika z tego systemu pruskiego, że no jednak takie założenie było, żeby jednak przejść przez tą szkołę i potem wrzucić te osoby, które się uczyły na przykład do fabryki. No teraz już niekoniecznie do fabryki, ale można by potem robić coś naprawdę fajnego i nie zabijać tego potencjału, który się ma na wejściu, żeby traktować to jako możliwość rozwoju i potem, żeby wypuszczać właśnie nie, nie do fabryki i nie jak z teledysku Floydów, tylko właśnie, żeby wypuszczać pewne siebie osoby, które mają swoje zainteresowania, które są kierunkowane na coś. Niekoniecznie, żeby to była jakaś bardzo ostra ścieżka, ale ja zawsze uważam, że lepiej mieć coś, co nas interesuje, nawet na krótki czas i w czymś się rozwijać, po tej szkole też, czy to na studiach, czy w pracy, ale mieć tu coś jednego, co się wyniosło z tej szkoły, niż nie mieć nic.
A ty chodziłaś do szkoły publicznej, jak wcześniej rozmawiałyśmy. Dało się coś wynieść z takiej szkoły?
Jak się chciało, to się dało.
Co w tobie zostało?
I chyba najwięcej to jest rzeczy, których się sama uczyłam, ale to tak jak też rozmawiałyśmy wcześniej, że, że jednak to, to moje uczenie się gdzieś z pasji, zresztą ja potrafiłam zakładać tysiące zeszytów i we wszystkich mieć jakieś totalnie różne, odjechane swoje działki, w szczególności w tym WOS-ie.
Jednak. Mm.
I, i to gdzieś mi bardzo dobrze się zapamiętało.
Mm.
Na pewno dobrze pamiętam taką sytuację, kiedy wyciągnęłam naszą ukochaną bibliotekarkę na jakieś wydarzenie też edukacyjne i okazało się, że ono się w ogóle nie odbywa. No ale złapaliśmy kontakt z jakąś organizacją, która, jak się potem okazało, w ogóle nie wyraziła zgody na to wydarzenie. Oni udostępniali salę, w ogóle się na to nie zgodzili.
Mm.
No i na przykład ze szkoły wynios- wyniosłam to, że trzeba pięć tysięcy razy sprawdzać informacje, czy aby na pewno wydarzenia się odbywają i czy coś nie jest fake newsem, bo to był taki swoisty fake news.
Mm. Mm.
Więc yy, dobrze na przykład wspominam matematykę. To jest yy, taka rzecz, ja uważam, że matematyki powinniśmy się jednak uczyć, tylko chciałabym, żebyśmy na przykład mogli wybierać działy i to jest znowu to ukierunkowanie.
Mm. Mm.
Nie sądzę, żebym kiedykolwiek w dorosłym życiu rozwiązywała równania trygonometryczne. No średnio mi się to przydało poza rozwiązywaniem matur, więc
A kto cię inspiruje?
Inspiruje mnie... Jak powiem, że Barack Obama, to tak trochę zbyt górnolotnie.
Ale możesz powiedzieć.
Ja z jakiegoś powodu mam bardzo takie poczucie, nie wiem, wspólnoty z Barackiem Obamą, dlatego że on też należy do grupy dyskryminowanej i takie mam poczucie, no nie żebym miała marzenia, żeby zostać prezydentką, jeszcze nie, ale yy, tak sobie myślę czasem, że ta polityka tożsamościowa, która jest bardzo widoczna, może być wykorzystana w trochę inny sposób, że może wreszcie zrozumiemy, że ludzie są różni, a mimo to mogą wojować i, i robić super rzeczy, e, mogą zajmować wysokie stanowiska i to, że należą do różnych grup, to jest tylko kwestia ich tożsamości, a tak naprawdę możemy oceniać ich działania, y, czytać ich.
Mhm. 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 Mhm.
Ja zresztą ja uważam, że najbardziej inspirującą rzeczą to nie jest to, że ktoś tam, nie wiem, robił wojny, to też to jest ta czarna strona prezydentury amerykańskiej i ogólnie każdej, prawie że, ale to na przykład jakie książki ktoś poleca.
Mhm.
Ja w ogóle uważam, że to jest najważniejsza rzecz na świecie. Muszę się potem dopytać o ulubione książki, tak swoją drogą, bo ja jestem całkiem na bieżąco z tą listą polecajek Baracka Obamy.
Mhm.
Wszystko jest dodane gdzieś tam na listy. I teraz przyszedł ten czas po maturze, kiedy to będę czytać. Także to są te wartościowe książki i wartościowe myśli i, i może to jest bardzo sztampowy przykład, ale, ale zawsze coś z nich wynoszę.
Chciałam cię zapytać, Zuza, czy masz aspiracje polityczne, ale tak czuję, że chyba, chyba jednak. Tak.
I chyba już połknęłam bakcyla i, i to poszło, ale na razie nie chcę. W sensie ja uważam, że polityka powinna wynikać z doświadczenia, więc na razie no nie mówię, że, że tak, bo nie wiem, zobaczymy, gdzie to się potoczy.
Mhm.
Jeszcze jakoś tak bardziej myślę o biznesie, to też jest takie ambicjonalne, że można robić rzeczy super i, i też wpływać na rzeczywistość, no bo jednak no w tym całym kapitalizmie biznes mocno wpływa na to, jak ten świat wygląda.
Mhm. Czyli myśl, myślisz o jakimś biznesie, tak?
No, te studia, które chcę podjąć, no to będzie jakiś handel międzynarodowy, z tego wyjdzie, e, jakieś pisanie umów handlowych.
Mhm. Mhm. Mhm.
No więc jak sobie o tym myślę, to sobie też myślę o tym, jak można wymagać od kontrahentów potencjalnych firmy X tego, żeby spełniali normy klimatyczne, normy dotyczące zatrudnienia.
Mhm. Mhm.
To, to można łączyć. W sensie to jest bardzo holistyczne spojrzenie, ale da się to połączyć.
Kupiłam Wysokie Obcasy i w, jest artykuł chyba na drugiej czy trzeciej stronie o Marcie Lempart, mhm. która została superbohaterką dwa tysiące dwudziestego Wysokich Obcasów.
Wierzysz w, super, w superbohaterki?
Czytałam ten wywiad. Ja tam wierzę. Ja jeszcze mam dziewiętnaście lat. Chcę wierzyć w superbohaterki. Ja na tyle wykształciłam tę wizję, że my potrzebujemy gdzieś tej takiej wiary, bo przecież człowiek doprowadził do tego, że stworzył religię, a więc też ma jakieś tam, nie wiem, ideały osobowościowe.
Mm.
Więc my też potrzebujemy jakichś super, superbohaterów, superbohaterek w tym społeczeństwie.
Mhm.
Nie wiem, czy istnieją naprawdę. To tak jak z bajkami. Ale ich potrzebujemy i ja w nie chcę wierzyć, bo, bo nie miałabym nadziei na, na wstawanie następnego dnia.
Mówi się i mam wrażenie, że to dosyć szeroko się nawet mówi na ten temat, że młodzi, czyli generacja Z, czyli ty, nie, nie potrzebują autorytetów, nie chcą autorytetów. Czy to jest tak, że oni ich nie potrafią znaleźć? Czy to jest rzeczywiście tak, że wiele osób z twojego pokolenia nie odczuwa takiej potrzeby, że nie wiem, sami, sami chcą niektórzy być może kreować rzeczywistość? Jak to jest twoim zdaniem? Jak ty to widzisz?
To znaczy, na pewno te ideały są, dlatego ja mówię, że nie podaję konkretnych nazwisk, bo ja nie mam teraz, ja, dlatego miałam, ja miałam taki problem z wrzuceniem tego, kto mnie inspiruje, a że akurat biografia jeszcze nieskończona, autobiografia Baracka Obamy leży u mnie na łóżku w domu, no to tak pierwsze, co, co mi spadło.
Mhm. Mhm. Mhm.
Natomiast y, ja na przykład mam takie poczucie, że ja bym chciała współpracować z osobami, które mnie inspirują i, i które obserwuję gdzieś, a nie żebym składała przed nimi pokłony. Może w ten sposób, to może wynika znowu z tego partnerskiego podejścia.
Mhm.
Nie miałam takiej bariery, żeby gdzieś wchodzić w relacje z dorosłymi osobami za bardzo, bo, bo uważam, że to jest spoko, że, że można z kimś po prostu rozmawiać, bo też jest człowiekiem i, i to ten wiek jakoś nie warunkuje tego. I co robimy, i jacy jesteśmy, i można się dużo nauczyć w obydwie strony. Więc yy, ja trochę, trochę odpowiadam nie na temat, ja wiem, ale bardziej bym szła w takie partnerskie relacje, a nie szukanie autorytetów. To nie jest to. Dla mnie taki autorytet, który nam wpajali nam, to jest osoby urodzone w dwa tysiące drugim roku, no to był Jan Paweł drugi.
Mhm.
No teraz jest papież Zawadiaka i, i tańczymy. Chodzi mi teraz ta melodyjka po głowie. No wydaje mi się, że, że, że to już nie jest to, że te autorytety gdzieś runęły. I może to też wynika z tego pokolenia papieskiego, które się kończyło tam na tych naszych rocznikach. Że ten autorytet, który tak budowaliśmy, runął. Dla mnie na przykład to, że dalej gdzieś się ciągnie Solidarność z tą starą jest bez sensu pod tym względem, że świat się zmienił przez te trzydzieści lat, że już tak nie wygląda i że ta rewolucja, która była, o ile można to nazwać rewolucją, no myślę, że tak, to już nie jest to, co będziemy teraz spotykać. To są zupełnie
Masz na myśli re- rewolucję, czyli?
no, zmiany wszystkie osiemdziesiątego dziewiątego roku demokratyczne.
A, to, mhm, okej, ten czas. Z twoich słów, jak rozmawiamy, bardzo mocno przebija taka potrzeba partnerstwa, potrzeba traktowania młodych jako partnerów i w ogóle potrzeba partnerstwa, jakiejś takiej akceptacji, wzajemnego szacunku. Ja z drugiej strony wiem, że często wy młodzi nie chcecie wchodzić w jakieś takie relacje z dorosłymi, ze starszymi może od siebie, ponieważ, ponieważ właśnie tego partnerstwa brakuje, prawda?
Mhm.
Czy sądzisz, że starsi od ciebie nie potrafią rozmawiać z, z młodszymi, czy z czego to może wynikać w ogóle?
Ja kręcę tylko dlatego, że, że myślę. Myślę sobie, że to jest taka kwintesencja tego, w jakim systemie jesteśmy i to wynika też z tej szkoły.
Hmm.
Ja to cały czas powtarzam, że szkoła to jest takie małe społeczeństwo, w którym my jesteśmy wrzuceni gdzieś w te ławki.
Hmm. Hmm.
Są starsze osoby nad nami, czyli nauczyciele, nauczycielki, jest dyrektor, jest kuratorium, jest w końcu minister.
Hmm.
I to wszystko jest takie hierarchiczne. I my jesteśmy do tego od najmłodszych lat przyzwyczajeni, że to musi być hierarchiczne, a wcale nie musi.
Hmm.
I ja to wyniosłam z domu po prostu, że, że tak można, że nie trzeba się napinać, że można traktować dorosłych jako przyjaciół.
Hmm. Hmm.
Ja mam wspaniałych przyjaciół w domu. Nie zawsze miałam przyjaciół i przyjaciółki rówieśników, ale miałam zawsze przyjaciół w domu i, i to było niesamowite i bardzo doceniam tą relację, którą ja mam z domu.
No właśnie, a ty miałaś wspierającą rodzinę, a powiedz, co byś poradziła, co można w ogóle zrobić, jak się nie ma takich wspierających rodziców, rodziny, a młody człowiek chce na przykład dokonywać zmian, odchodzić od tego schematu, czyli jednym słowem no, trochę w inny kolor wpada, jest tak zwanym odmieńcem, coś, coś zaczyna coś robić innego całkowicie, ale to jest jego, on chce, ma do tego prawo.
Mhm.
Co byś mogła poradzić?
Wziąć trochę pod włos.
Hmm?
To znaczy pokazać, że to, co dotyka tą młodą osobę, może dotykać też osobę dorosłą, bo to jest bardzo dobry przykład. No ja cały czas się opieram na tej polityce, no bo w tym siedzę.
Hmm.
Na przykład ja co jakiś czas bardzo lubię, mimo że moi rodzice są wspierający, to też ich na przykład uczę sojusznictwa.
Hmm.
Miałam kilka przepraw takich dotyczących właśnie na przykład niebinarności i już widzę, że są efekty. I ostatnio był coming out rodzicielski dziennikarza Jaconia yy, o tym, że ma transpłciową córkę.
Chyba tak. I, i moja mama się tak ucieszyła i tak i ją to dotknęło. I wiem, że kiedyś temat transpłciowości nie był jej bliski, ale przez to, że gdzieś jest to bliskie temu, kim ja jestem, a że jestem wyautowaną lesbijką, no to, to jest jej to bliskie po prostu, bo to jest ta, ta sama jakby grupa y, tożsamościowa, no to ona to po prostu jak już tak bierze do siebie.
Mhm.
Jak się pokaże takie małe rzeczy, ja, ja nie mówię, że koniecznie trzeba być w grupie dyskryminowanej, no bo, no bo nie, no nie każdy, w pewnym sensie kto zawsze się kiedyś będzie w takiej grupie, ale to można zaczynać od różnych rzeczy, jak na przykład zmiana estetyki w ogóle wyglądu, nie wiem, pokazywać coś, co lubimy, wrzucać jakieś inspiracje, a, a może ci się podoba.
Mhm.
Nie wiem, wydaje mi się, że to są takie małe sygnały, którymi możemy się dzielić i tak dawać do zrozumienia, że małymi kroczkami po prostu docierać.
Okay. Kiedy przychodzi taki moment na takie zapukanie do swoich drzwi, jaka jesteś wtedy? Jakie masz potrzeby, zachcianki? Co się wtedy dzieje?
Ja jestem osobą, która dużo płacze. I ostatnio sobie uświadomiłam, że jestem sobie bardzo wdzięczna za to, że ja dużo płaczę. Po prostu jak jestem sama, to mam tę przestrzeń na to, żeby sobie popłakać.
Mm.
Więc to nie jest tak, że, <laughs> yy, że totalnie człowiek z marmuru, ale yy, po prostu ja lubię na przykład grzebać też w rzeczach, yy, które gdzieś mnie interesują.
Mm.
To jest jakiś kontakt ze sztuką, yy, jakiś, nie wiem, robienie teorii na temat feminizmu.
Mhm.
Feminizm mnie uspokaja bardzo. Tak, czytanie książek feministycznych, dzieła feministyczne. To, to jest dziwne hobby, ja wiem, ale na przykład jakieś, nie wiem, jeśli w ogóle nie znam na sztuce nowoczesnej, ale jak sobie to oglądam i sobie interpretuję i sobie mogę siąść na przykład, już mogę wsiąść w muzeum przed obrazem i po prostu próbując go zrozumieć, to tak odpływam gdzieś.
A powiedz, Zuza, czy ty jesteś zmianą, jaką chcesz widzieć w świecie?
Mój ulubiony cytat.
Tak powiedział Gandhi, ale uważam, że to pasuje bardzo do ciebie.
Mm, wiem.
Nie wiem, co ty na to.
Chciałabym, chciałabym nią być. Trudno jest mi czasem to ocenić, bo ja też mówię, że biegnę cały czas. Ostatnio czytałam też właśnie a propos tej, tej krytyki feministycznej i takiego rozumienia feministycznego świata, że nawet wizerunek kobiety bieg- biegnącej wcale nie jest społecznie akceptowany.
Mhm.
I ja czasem się zastanawiam, czy ja jestem tą zmianą, czy, czy to właśnie znowu, to jaka jestem, czy to mi pozwala być na bycie zmianą, czy ta zmiana, którą ja bym chciała być i mam nadzieję, że jestem, jest też widoczna dla innych. Bo Zmiany można mieć wewnętrzne i, i ja je mam, ja je obserwuję, ale mam czasem wrażenie, że, mm, że to może się wydawać cały czas takie jednorodne, a ja cały czas odkrywam coś nowego i próbuję się tym dzielić ze światem.
A wierzysz w to, że generacja Z zmieni świat?
To na pewno. To, tu nie mam wątpliwości.
A co, jakie to są znaki? Dlaczego tak mamy myśleć?
To, to bym musiała do, do rzeczy julkowych też się odnieść, czyli między innymi do tych statystyk dotyczących partycypacji młodych osób w polityce, myślę tutaj głównie o wyborach. No tak już mam, że mówię o tej polityce, to jest straszne i nie chcę wyjść na rasowego polityka, nigdy, proszę nie. Natomiast ja myślę, że to jest dobry miernik tego. Statystycznie mało jest rzeczy tak bardzo opisanych. No nie da się zjawisk społecznych opisać bardziej dokładnie niż liczbami.
Mhm.
To już są te pozostałości po klasie matematycznej.
Mhm.
Myślę, że to jest oznaka tego, że się angażujemy, że wreszcie jest ten taki napływ, ta fala, która wraca po prostu i, i czuję, że, że to może być po prostu ten moment, bo czuję tą energię też sama, wzruszam się, jak widzę pewne rzeczy, wzruszam się, jak czytam, inspiruję się, jest coraz więcej tych źródeł, coraz więcej bodźców, ale coraz więcej źródeł inspiracji. Ja myślę, że, że to może po prostu samo też biec i iść przed siebie.
Jeszcze cię trochę przycisnę. A co, co, jaki, jaki jest zwiastun zmiany, tej takiej dużej zmiany? Bo ja mam wrażenie, że coś y, może się wydarzyć już niedługo. Ja nie wiem, jak ty to widzisz.
Jest taka piosenka, Prezydentka, to jest wiersz w ogóle. I ja myślę, że on bardzo dobrze pokazuje tę dynamikę zmian, którą my widzimy. Jakkolwiek jestem daleka od mówienia o rewolucjach, ja w ogóle nie lubię tego słowa, bo źle się kojarzy, w Polsce się źle kojarzy.
Mhm.
Natomiast yy, myślę sobie tak, że jest tak dużo yy, młodych osób, które działają i po prostu się już nie boją tego robić, że to, to po prostu nastąpi z tego powodu, że na przykład bardzo dobrze było to widać w Nowej Fali Aktywizmu, jak naprawdę mnóstwo młodych osób zdecydowało się upublicznić swój wizerunek i napisać, że ma po prostu zdanie na temat edukacji seksualnej, bo to w, pamiętam, że wtedy głównie o to walczyliśmy, bo to dotykało przede wszystkim nas jako młode osoby najbardziej, no ale oczywiście też w kontekście praw reprodukcyjnych.
Mhm. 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 Kim chcesz zostać, Zuza?
Na pewno prawniczką. To jest taka ta formalna część moja, mojego życia, że to wiem, że to mi pomoże w takim myśleniu, nawet niewiedzowo, ale w jakiś sposób myślenia wykreuję przez to. I tego jestem pewna, a co dalej, no to zobaczymy, gdzie, gdzie mnie nogi, nogi poniosą.
Pytam cię o to między innymi dlatego, że jest taka organizacja Inspiring Girls Polska i oni zrobili badanie, z którego wynika, że dziewczyny w Polsce nie znają wielu zawodów, które mogłyby do siebie dopasować, które, w których mogłyby wybierać. Brakuje im kursów, brakuje im warsztatów, po prostu jakiegoś wachlarza możliwości, mają, mają za mało informacji. A skąd ty wiedziałaś, kiedy się tak zdecydowałaś, że będziesz prawniczką akurat?
Znaczy, ja w ogóle przez to, jakie są stereotypy na temat tego zawodu, ja to tak mówię z pewną gulą w gardle, bo, bo ja siebie w ogóle nie widzę w, w kancelarii, w ogóle to nie jest to.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mam nadzieję, że tak, tak nie skończę. Natomiast, no tak dalej idąc, od bycia prawniczką można być ekspertką, można być legislatorką. W Polsce to nie jest jakoś bardzo usankcjonowany zawód, ale można pisać ustawy i, i specustawy i, i bardzo bym chciała to robić.
Mhm. Mhm.
Chcę się tego nauczyć i chcę to robić, bo uważam, że systemowo jesteśmy w stanie więcej zmienić, jeżeli mamy do tego narzędzia. I ja to w sumie, no znowu to się pociągnęło z tym W O S-em, bo po prostu mnie to zainteresowało. Bo to wydawało się takie normalne, takie codzienne, że ta polityka była wokół, więc dla mnie to po prostu było jakieś bliskie. No i, no i takim naturalnym wyborem jest to prawo, no bo potem można dosyć sporo robić, ale niekoniecznie właśnie siedząc przy biurku cały czas i klepiąc rzeczy.
Mhm.
Nie, bardzo bym była nieszczęśliwa. Chcę iść do korporacji, żeby się przeciorać.
Mhm.
Tak samo jak chodziłam do szkoły publicznej, żeby się przeciorać i, i nie, nie wybrałam niczego innego. Tak też chcę iść do korporacji, żeby się przeciorać, żeby zebrać doświadczenie, ale nie chcę być korposzczurem. No.
Mhm. W tym roku odbyły się matury i ty jesteś taką tegoroczną maturzystką. Matura to jest egzamin dojrzałości, każdy mówi. A czym jest według ciebie dojrzałość?
Ja poniekąd się zgadzam z tym, że matura to jest egzamin dojrzałości, ale, ale w ogóle nie, nie z tego, co się pisze na tym egzaminie, tylko z tego, jak na przykład organizować swój czas.
Mhm.
To był bardzo trudny rok dla mnie. Z tego powodu, że ciągnęłam olimpiadę, że ciągnęłam aktywizm. Na dzień przed finałem olimpiady prowadziłam debatę wieczorem i w ogóle to wszystko się jakoś spinało. Ćwiczyłam pięć razy w tygodniu, w ogóle guru produktywności. Miałam takie momenty, kiedy mnie po prostu spinało i myślę, że można było tego uniknąć, ale ja nie byłam na to gotowa Mimo że nie czuję, żebym była bardzo niedojrzała, może dlatego, że bardzo dużo przebywam właśnie z dorosłymi osobami, gdzieś staram się do nich dopasować. Ta klasa maturalna pokazała mi, czego jeszcze nie umiem. I to było chyba takie najbardziej istotne. No i ważne było to, że e, świadomość tego, że coś mija. Dla mnie, która no, w wieku tych dwunastu trzynastu lat przeżyła taką e, mocną żałobę e, po babci, to tak już się otwierając, ale myślę, że to taki podcast, że, że mogę. To po tych sześciu latach e, nauki gdzieś mam poczucie, że coś domknęłam w sobie.
Mhm.
I cieszę się z tego, gdzie jestem po prostu. I to, to jest jakby wyraz tego egzaminu dojrzałości, że mogłam sprawdzić, czy na pewno mam wszystko podomykane w szufladach i czy mogę iść dalej.
Bardzo ci dziękuję za rozmowę, Zuza. Cieszę się, że jesteś i dziękuję ci bardzo, że jesteś.
Dziękuję i bardzo się cieszę, że mogę tu być naprawdę.